Witajcie w krótkim filmiku ze Star Wars Galaxy of Heroes. Nie wiem, czy każdemu będzie on odpowiadał, ale o czym chcę odpowiedzieć, to o następnym Territory Wars, gdyż będzie naprawdę starcie tytanów. Zobaczcie, jedne z najmocniejszych gildii obecnie w Polsce w Star Wars Galaxy of Heroes, czyli ta moja JediWitAttitudes i This is the Way. Pierwsza gildia, w której ja jestem, druga to jest ta, w której jest Datomirson, aka Pawelo 2000, którego pozdrawiam. Datomirson, którego niektórzy może kojarzą, może w końcu znajdę też czas, żeby go ściągnąć do Grand Areny, bo wiele z nim razem, powiedzmy, graliśmy, gadaliśmy, a teraz mierzymy się w Territory Wars, na co nie mogę się naprawdę, naprawdę doczekać. Od razu też mówię, że nie będę pokazywał swojej obrony czy obrony This is the Way, gdyż no nie byłoby to fair wobec nich i wobec mojej gildii, gdyż wiadomo, no, taktyka jest, powiedzmy, bardzo, bardzo chroniona, <laughs> więc nie pokażę wam ani teraz, ani później, co z tego wynikło, znaczy jak ta wojna poszła, tylko po prostu pokażę wam ten obrazek, jak się skończy już cała wojna. Kto wygrał po prostu. Wrzucam od razu teraz filmik, żeby nie było, że na przykład jak moja gildia wygra, to że wrzuciłem filmik z wygranej tylko i tyle. Jak przegramy, to też filmik wrzucę, żeby dać wam znać, kto wygrał tę wielką, wielką wojnę na polskiej scenie Star Wars Galaxy of Heroes. Mam nadzieję, że moja gildia i będziemy się o to mocno starać, więc panowie z This is the Way musicie wszystko z siebie wycisnąć, żeby wam to poszło. <laughs> A dlaczego też o tym wspominam? Bo jeżeli chodzi o Galactic Power każdej z gildii, moja ma 298 milionów w tej chwili, ale nie wszyscy są zapisani, bo nie każdy oczywiście zawsze ma czas. Natomiast tutaj wam pokazuję screen ze strony swgoh.gg i gildii This is the Way. 297 milionów, więc jak widzicie, jeżeli chodzi o Galactic Power, jest bardzo, bardzo blisko, więc może być bardzo ciekawie i każdy banner na pewno będzie się liczył. Tutaj nie ma możliwości, żeby było inaczej. Przy tak bliskim Galactic Power jednak ilość legend też jest podobna, więc wszystko się rozbije tak naprawdę o szczegóły.
No i cóż, powodzenia This is the Way. My na pewno damy z siebie ile możemy, taką mam nadzieję. No i jutro lub pojutrze dam wam znać. Kolejny filmik będzie bardzo króciutki z podsumowaniem, jak to poszło. I tak jak mówiłem, nie będę pokazywał oczywiście, żeby nie było jakie teamy kto miał, jak poszło i tak dalej, tylko po prostu krótkie, słowne podsumowanie i widok na tą tabelkę, która wypełni się punktami. Kto będzie miał ich więcej, ten wygra tą jedną z najważniejszych wojen. Podczas Territory War od samego początku takiego pojedynku nie było <laughs> na szczycie, że polskie gildie stopki rzeczywiście się spotkały. Sam jestem ciekawy, jak to będzie i już nie mogę się doczekać. Także dajcie znaka, komu kibicujecie. Mojej gildii, czy może Dathomir Son i This is the Way. Kogo obstawiacie? O, może tak. Kogo obstawiacie, że wygra? Tak może będzie bardziej fair. Jak myślicie? Porównajcie sobie. Dam wam w opisie filmiku odnośnik do swgoh obu gildii. Także możecie sobie sami porównać. No i dajcie znać, jak myślicie, kto wygra tą wielką, naprawdę wielką wojnę. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku, w którym zobaczymy, kto wygra. Do usłyszenia.